Dzisiaj łącznie dostałem 4 mandaty. Dwa razy za brak maseczki i dwa kolejne za niewykonywanie poleceń policjanta, mimo że je wykonałem. Poprosiłem pana, no żebym stanął tu czy tam.
A jakie to były polecenia?
Robiłem to za wolno i panu policjantowi się nie spodobało.
Aha.
Niestety pan policjant nie przedstawił mi żadnej podstawy prawnej, jaki to ma być ustawowy czasokres, z dokładnością na przykład do 1/100, że mam się obrócić o 90 stopni tu i zrobić dwa kroki w tył, prawda, też w określonym przedziale czasowym, w związku z czym brak podstawy prawnej do takiego czegoś. No a trzeci mandat, przepraszam, w tym wypadku czwarty, no za to, że powiedzmy nie podałem swojego miejsca pracy.
Pracy?
Tak jest, ze strachu przed policją po prostu zapomniałem.
Ale co policję, przepraszam, interesuje, gdzie pan pracuje?
No nie wiem, no ale powołali
Po co im ta, zapytał pan, po co im ta informacja?
się na artykuł 65 kodeksu wykroczeń, o ile mnie pamięć nie myli, bo mogłem zapomnieć ze strachu przed policją.
Mhm.
W związku z czym, no, przypominam jeszcze raz, ze strachu przed taką policją zapomniałem. No.
No bo widziałem, że tam chyba trzech czy czterech pana okrążyli, pięciu.
Ze strachu przed mandatem. Pięciu. Teraz przy tym radiowozie niech pan go, prawda, ujmie, prawda.
Aha.
Ale bliżej, bliżej, żeby i numer było widać.
No tam widziałem ten. Będziemy zaraz tam szli, także jeszcze pokażemy.
Tak. Także dzisiaj dostałem łącznie, prawda, no, od początku roku z dniem dzisiejszym, prawda, mam już 7 wniosków mandatowych.
Jaka kwota łączna?
No teraz panowie mnie zaprosili, prawda, na 1500, łącznie te 3 mandaty.
Sporo już będzie.
Tamten czwarty na początku, prawda, pod pasażem Schillera nie wiem ile. No i tamte 3, na które, prawda, wezwanie czekam. No, na razie nie wiem, no. No ale 7 wniosków mandatowych.
To też dziwna sprawa, że nie podali w jakiej kwocie mandat w ogóle.
No teraz mi podali po 500 zł, tak, po 500 zł za każdy.
Teraz tak, no ale wcześniej.
A, przepraszam, ten pierwszy w Bolesławcu 40 zł.
Aha, no to też ładny rozrzut.
Tak, 25 kwietnia. Tak, ale teraz 1500.
Ładny. I rozumiem, żaden nie przyjęty.
No żaden. Pouczenia też odmówiłem, bo gdybym podpisał przyjęcie pouczenia, uznałbym zasadność nielegalnych praw. A następnym razem i tak skutkowałoby to, powiedzmy, mandatem w tej samej sytuacji, już niejako z automatu, w związku z czym albo przyjmujemy i stosujemy się do nielegalnych zarządzeń, albo idziemy na całość i odmawiamy wszystkiego.
Mhm. Mhm. Okej. Dobra, dziękuję jeszcze raz, powodzonka życzę.
Tak.
A my jeszcze dalej podsumowujemy.
Liczę na to, że jakby co będę mieć, prawda, na jakieś kartki wsparcia do więzienia.
Myślę, że absolutnie do tego nie dojdzie. Powodzenia. No to słuchajcie, naprawdę niezłe podsumowanko dla tego pana.
Biorąc